A co to jest? O kurde! Cześć Wam, dzisiaj troszkę wieje, ale pogoda dopisuje, jest słoneczko, na szczęście nie pada, jest fajnie, chociaż chłodny wiaterek. I dzisiaj chcę zwiedzić, tam widzę tam na horyzoncie pole zaorane, niezasiane, czarna ziemia. Przed nią jakaś łąka jest. Spróbuję dzisiaj tam się dostać z wykrywaczem i pochodzić. Zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy z tej naszej pięknej polskiej ziemi. Że lecę na poszukiwania. Cześć Wam, hej! Zaczyna się nieciekawie, bo od jakiejś tam blaszki. Jest dużo sygnałów, ale tak mieszanych bardziej na żelazo z kolorem. To takich nie kopię, bo to wiadomo, że to są śmieci. Także na razie nieciekawie. Mam nadzieję, że coś będzie za chwilę. Się okaże. Blaszka. Na wierzchu leżał kawałek ołowiu. Łatwo się zgina, ciężki to ołów. Biło na kolor, ale to jakaś zardzewiała kawałek rury. Ej. Kółko aluminiowe. Patrzcie na to. Noga z ociecami. Coś zjadło. Nie wiem, sarenkę? Może gdzieś poroże będzie leżało. Oby.
Tym razem podkładka. Dla ubogich może być pierścionek. Na drodze leśnej łuseczka myśliwska, współczesna. 9,3 na 62. Jakiś myśliwy polował tutaj. Coś takiego. Coś od czegoś okrągłe. Nie wiem od czego. To tu, a tu drugi sygnał. O, w mordę. Ale fajna klamka. Od albo jakiejś skrzyni, albo od szafy. Miejmy nadzieję, że to skrzynia była ze skarbem i tu gdzieś tu zakopana jest. Bardzo piękna. Przedwojenna. Klamka. Od czegoś. Super. Super rzeźbienie. W końcu jakiś konkretny fant. Ale czekam na monetki. Może być. Dobra, już miałem ten dołek zakopywać. Ale wychodzi drewno. Czyli faktycznie tu będzie jakaś skrzynka ze skarbami. I takie okucie wyszło. Z tego samego dołka. Zamek. Wow! Mega! Tam zbliżenie. Piękny zamek. Baszta w sumie to jest. Wejście, okna i wieniec górny. Piękna baszta. I to jeszcze nie koniec.
Jakieś blaszki wychodzą. Czyli tym razem śmieć. Obok tego było. Łamie się. Jeszcze coś tu jest, pewnie te blaszki, ale zaraz dokopię się i zobaczymy. Tym razem wyskoczył kalesoniaczek. Spłonka myśliwska. Patrzcie na to, ja pierdzielę, o w mordy. <laughs> Jest moniak. W końcu pierwszy upragniony moniak. Ale co to jest? Aha, to jest trzy fenigi. 120 część talara. Bardzo mocno wieje, także muszę głośno mówić. Jest niemiłosierny wiatr. Tak przewiewa, że tak zimno się zrobiło nagle. W domu oczyszczę. Ale popularna moneta. Pierwsza monetka w końcu. Zmieniłem pole, bo tam nic nie było. Sami widzieliście. Oprócz tej takiej fajnej wieżyczki. Jestem na polu. Tam zasiane, tam nie pójdziemy, ale tutaj możemy kopać. Jest tak wietrznie, że nie idzie w ogóle chodzić. Zimno się zrobiło nagle. Lecę dalej. Wyskoczył muszkiecik, kulka muszkietowa.
Patrzcie, jaka wielka kula muszkietowa. Jeszcze nie obrobiona, bo tu są wlewki. Dopiero co odlana na pewno była. Wielka kula muszkietowa. I kolejna kulka. Tym razem mniejsza. Muszkiet w ładnym stanie. Jest i kolejny moniak. Niestety chyba już widzę, że to jest z PRL-u. 10 groszy. 1975. Nawet nie muszę kopać. Tutaj wystaje jakiś medalik. Ej, kawałek medalika. Szkoda. Nie ma więcej. Ładny medalik był. Pogoda się psuje, coraz mocniej wieje, zaraz będę spadał. Maryja napisane. Z tej strony pewnie był wizerunek, ale mocno wieje, kurde. Masakra. Pogoda się psuje. Trzeba będzie zaraz spadać do domu. Kawał pola zrobiłem. Pod koniec się zrobiło ciężko, bo muszkiety wychodzą. Dobra, dojdę teraz tutaj brzegiem drogi do auta i spadam. Dobra, zaczęło wiać niemiłosiernie. Musiałem wyciągnąć zewnętrzny mikrofon, żeby był lepszy dźwięk, żeby lepiej mnie było słychać. No to dzisiejszy urobek. Jak widzicie, co dzisiaj wyszło. Troszkę złomu. Pod koniec wyszły kulki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kulek ołowianych.
Dwie monetki, jedna z PRL-u, tutaj niemiecka, pruska część talara 120, czyli 3 fenigi. Te piękne okucie jakiejś skrzyni albo od drzwi, ale raczej jakaś skrzynia mi się wydaje, albo od szafy, nie wiem. No i ta piękna wieża. Nie wiem od czego to, ale ładna wieża wyszła. Kawałek medalika. Szkoda, że tylko kawałek. To myślałem, że to jakaś podkładka, ale tutaj jak widzicie są takie kolce na obrzeżu. O, teraz lepiej widać. Jakby to jakiś, kurde, był różaniec. <laughs> Nie wiem, od czego to jest. No i tak widzicie, to jest urobek dzisiejszego dnia. No, monetka, te okucie i ta wieża uratowały ten dzień. Także myślę, że dzień jest udany. Liczyłem na więcej monet, no ale jest jak jest. A teraz lecę do domu na obiad, bo już tak pogoda się zepsuła, że jest masakra, wieje masakrycznie. Słońce znowu się pojawiło, bo przed chwilą nie było. Ale wieje to masakrycznie wieje. Lecę na ciepłą yerba mate. No wiesz. Myślę. Także na tą chwilę Was pożegnam. Spadam do domu, bo jest naprawdę wietrznie. Odwiedziłem w sumie 3-4 takie pola niezasiane. Te lepsze pola są zasiane, także jest jak jest. Fanty są nieciekawie w sumie. Nieciekawe. Ale po zbiorach na te pola lepsze wrócimy. Cześć Wam.